Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dziś słuchajcie, kolejny raz bawimy się w ogrodnika, ale tym razem korzystamy z końcówki mojego urlopu, ponieważ jest słońce, delikatnie tylko wieje wiatr, już nie tak jak ostatnio do 60 na godzinę, <laughs> na szczęście, ale delikatnie wieje wiatr i ja słuchajcie, muszę nawieść resztkę ziemi przed dom i zasadzić lawendę, wysiać tam nasiona lawendy. Już mam ostatni po prostu dzwonek, ponieważ jeszcze na jesień można sypnąć tam ziarenka, nasiona, a na wiosnę musiałabym siać je do doniczki, wiecie, i później takie małe roślinki wysadzać. No, wolałabym tego nie robić, poza tym mamy resztkę ziemi pod domem, która zajmuje nam miejsce parkingowe, więc muszę się tego pozbyć. A ostatnie kilka tygodni cały czas była obrzydliwa pogoda i ja nie mogłam się do tego zebrać. Albo coś robiliśmy, nie było nas, albo faktycznie nie miałam jak się do tego zebrać, więc let's go, zróbmy to razem. I słuchajcie, okazało się, że ja mam kilka roślinek do przesadzenia. Tak poważnie do przesadzenia, ponieważ moja tajka... Moja tajka, oprócz tego, że jest w podłożu produkcyjnym nadal, to ma kilka korzeni pod spodem i mój fikus też. Ostatnio chciałam go podeprzeć, bo jest krzywy i ja go ruszyłam i on się zaczął gibać. I ja zaglądam pod doniczkę, a tam słuchajcie, zdrewniały korzeń. No nie, ja w ogóle mam nadzieję, że obejdzie się bez cięcia doniczki, że on jakkolwiek stamtąd wyjdzie, ale nie wiedziałam, że jest aż tak źle. I ja miałam go zostawić do wiosny, no ale niestety. Po prostu przegapiłam ten moment, no i niestety na wiosnę muszę przesadzać rośliny, ale jeszcze to do tajki. Patrzcie, jaki piękny liść. Jest nowiutki, śliczny. Jest przepiękny, naprawdę. On jeszcze się nie wybarwił do końca, jak widzicie, jest taki bardzo, bardzo jasny, ale no jestem w nim zakochana. A fikusa, tego co tutaj stoi, no to musi ze mną przesadzić Dawid. Także ja sobie wszystko dzisiaj przygotuję i jak Dave wróci z roboty, no to pomoże mi go przesadzić, no bo on jest za duży. Ja nigdy nie przesadzałam tak dużej roślinki. Chciałam powiedzieć kwiata, no to nie jest kwiat, to jest roślina. Nie przesadzałam jeszcze aż tak dużej rośliny, więc mogę sobie sama nie poradzić. Plus tutaj mam już praktycznie ukorzenioną, bo to jest trzykrotka, to rośnie jak chwast, mówiłam Wam. To muszę wsadzić do doniczki. A tu jest małpka, ta, którą cięliśmy razem, ale ona póki co zaczyna dopiero coś tam puszczać. Ona jeszcze trochę czasu ma, pewnie parę miesięcy posiedzi. Nawet zobaczymy, potrzymam ją może do wiosny albo komuś podaruję. No, także let's go, bierzemy się do roboty. Zakładam kalosze, szukam moich rękawic, idę po taczkę, po łopatę i muszę się jakoś ubrać. Mam na sobie sweter taki z wełny merino i ogólnie jest całkiem ciepło, ale myślę, że coś na siebie zarzucić muszę, no bo jednak nie ukrywajmy, jest prawie listopad. No ale idziemy, idziemy, bo się rozgadałam, a trzeba iść przerzucać ziemię. O, tutaj będziemy nasypywać ziemię, to muszę poprzestawiać, bo tutaj jest jakaś agrowłóknina, tak? No jakaś tam włóknina. Jest taka bela do ubijania ziemi i deska też, to wszystko po zakładaniu trawnika zostało. Muszę to przełożyć z drugiej strony, mam nadzieję, że ja to dźwignę. Oczywiście miałam o to poprosić Dawida i zapomniałam, bo tu mamy śmietniki, bo tutaj, tu jest to okno z kuchni, nie? Tu ja nie wiem, czy ja cokolwiek będę robiła, póki co rosną tu chwasty, trochę trawy, no i jeszcze raz chwasty i kret. I tu też był kret, ale Jackie wykopał dziurę. I ja nie wiem, czy ja będę tutaj cokolwiek robiła. No bo to jest takie miejsce, kurde, no nie wiem. Co, misiu?
Co wariacie? Jackie w szoku, że wyszliśmy na dwór. Nie? W szoku, że podwórko mam. Ja wiem, że ja jestem w ogóle idealnie ubrana w tych spodniach garniturowych i w tej kamizelce, ale ja nie mam ciuchów. Ja, słuchajcie, nie mam już, mam bardzo mało ciuchów takich typowo, że tak powiem, do pracy, tak? Ja mam wszystkie ciuchy takie raczej, w których wszystko robię. Ej, dobra, dźwigniemy to. O! Dobra, nie jest źle. Już się zmachałam. Dobra, to najlżejsze zostało na koniec. O, to jakaś kałuża. O Jezu, no nie zauważyłam cię. Dobra, mam taczkę, mam łopatę, mam jakieś stare grabki, trzeba to ogarnąć tutaj i pod chatą mam hałdę ziemi, którą po prostu muszę wrzucić na taczkę i tutaj przesypać. Trochę mi to zajmie na pewno, ale trzeba pokorzystać, dopóki jest ładne słońce. No i co? Później następne roboty dopiero tak naprawdę na wiosnę, nie? Bo ja tutaj mam nasionka lawendy od moich rodziców. Znaczy nie wiem, czy od rodziców, czy od sąsiadki, no ale to moi rodzice mi dali i tutaj faktycznie są nasionka lawendy. Innych rzeczy to pewnie też, bo to jest taki miszmasz, no ale to wysypujemy tutaj, bo mi się marzą przepiękne krzaczki lawendy po prostu na przyszły rok. Ja już w tym roku chciałam, ale nie ogarnęłam, przyznaję się bez bicia, nie ogarnęłam. Ale ta lawenda po prostu jest moim marzeniem, żeby w przyszłym roku tutaj latało pełno pszczółek, po prostu jak to będzie kwitło. Co ty robisz? Jackie, nie gryź tego! Stary! Co za gość. Odejdź.
No i dobra, i w ogóle jest mega, mega ciepło i pszczółka lata. Miło wiedzieć, że jeszcze są o tej porze roku. Nasypałam tą ziemię. Tak pierwsze drzwi ją ubiłam. Ja nie mam siły, ja nie mam jeszcze doświadczenia. To jest mój pierwszy ogród, który robię sama, nie? Ale ubiłam mniej więcej. Teraz zrobiłam sobie taki ala rowek grabkami, więc będę powolutku nasypywała te ziarenka. Zobacz, jak one pięknie pachną. Oh my god. Cudownie. Także rozsypiemy. No to wiecie, to jest wszystko. To są po prostu kwiaty jakby takie, wiecie, rozpierdaczone. Także posypiemy to po całości i przykryjemy delikatnie ziemią. Także po prostu, no, coś tam się wydarzyło na wiosnę tutaj, nie? Tak. Tutaj ten hibiskus, którego sadziłam ostatnio z wami. Ten o. No spoko, wiadomo, teraz wygląda jak suchy badyl, ale puścił kwiatka. Tu ma jakiegoś w ogóle pączka, który nigdy się nie rozwinął, no smutek. Ale jeden, który był, się rozwinął. I idąc dalej, mamy taką wysoką trawę. Dawid prawdopodobnie będzie ją kosił. Jeszcze myśleliśmy, że już nie trzeba będzie. A no jest śmieszna pogoda, więc po prostu to trawsko urosło strasznie duże. A ja, słuchajcie, na tych malinkach tutaj o dzisiaj zrywałam, słuchajcie, maliny. No nie wiedziałam, że są, no bo nie wychodziłam. Tutaj była obrzydliwa pogoda i zastanawiałam się, czy te maliny się w ogóle przyjęły. No i przyjęły się. O, tu nawet chyba jeszcze jakaś taka uschnięta wisi, tak wiszą takie dwie małe, Jackie sobie jedną zjadł, a cała reszta, no mam wrażenie, że się przyjęła. No już ile minął, chyba z miesiąc, nie? Odkąd sadzaliśmy. Także czekamy na wiosnę. Mam nadzieję, że po prostu będą miały jak najwięcej pączków. Nie wiem, czy to wszystko poobrywać, czy nie. Chyba zostawię po prostu, bo nie wiem, nie znam się. Dajcie mi znać, co się robi z tymi takimi uschniętymi owockami. O, takie jak tutaj wisi na przykład taka zeschnięta malinka. Ale to nie koniec. Oprócz tego, że mamy nową dostawę chwastów, no bo tu my za potem mamy już habazie, to mamy jeszcze, ale to już w doniczce, poziomki na tarasie. Tu rosła papryka, no ale zdechła, muszę ją wywalić. Oj, biedronka. Tu rosła papryka, ta, która się teraz suszy w domu, a to są poziomki. Rodzice mi dali właśnie już takie wyrośnięte, że tak powiem, plus mech w gratisie. No ale mamy poziomki, oni je trzymają normalnie na zimę. O, kolejna biedronka. Oni je trzymają przez zimę normalnie w donicy, tylko ja nie wiem, czy Ich gdzieś nie przełożymy i też wyrosną mi, słuchajcie, jeżyny. Spadały tutaj jeżynki. O, i tutaj też jest jeżyna. Także nie wiem, czy jeżyny mi tu nie wykiełkują. No nie chciałabym, bo jeżyny są cholerstwem małym, które rośnie wszędzie jak chwast. Ach, o Jezu. <laughs> Coco Jumbo mam na głowie, słuchajcie, niby jest październik, końcówka października, prawie listopad, niby jest chłodno, ale ja się spociłam. Fakt, zdjęłam tą kamizelkę i jestem w wełnianym swetrze. On jest cienki, ale naprawdę grzeje. A ten wariat, chyba widzieliście na nagraniu, jaką korbę robił, po prostu latał jak świr. Puść! Co to odlatuje, słuchajcie? Nie wiem, czy wam pokażę. Słyszycie? Śmiesznie. No, śmiesznie, śmiesznie. Lubię tu mieszkać. W mieście nigdy tego nie doświadczałam, nawet jak przylatywały nad miastem, to tego nigdy nie widziałam, nie? Dobra, chciałam wam pokazać, ale tego nie widać. <laughs> Także fajnie, Jackie za pierwszym razem się w ogóle wystraszył, jak leciał cały klucz. Cały klucz leciał i on spojrzał na mnie i zaczął uciekać, słuchajcie, ogon pod dupsko i uciekał. Patrzę, Boże, ile w ogóle biedronek, to są te biedronki chińskie podobno, tak? Ale mamy całe stado po prostu na elewacji. Tragedia. No ale w każdym razie zostawiam tą lawendę taką wstępnie ubitą. No i mam nadzieję faktycznie, że na wiosnę, na lato i tym późnym latem będę miała taką przepiękną lawendę pod domem, że wchodząc po prostu, wiecie, wychodząc z domu czy wchodząc do domu, będę miała piękny widoczek, no i że będziemy mieć dużo pszczółek, które też nam się przydadzą, no bo ja planuję jakiś mały ogródeczek jednak mieć. No ja jestem świrem roślinnym, już wiecie, <laughs> więc na pewno będę chciała mieć coś na wiosnę, no maliny już mamy, poziomki mamy, na pewno jakieś pomidorki, ogórki może niekoniecznie, bo to też zajmuje pół ogrodu, cukinia też niekoniecznie, bo też zajmuje pół ogrodu, ale jakaś papryczka, pomidor, coś tego typu rzeczy na pewno u nas w ogrodzie się pojawią. Jest kolejny dzień i słuchajcie, ja już chcę chyba wrócić do pracy. No tak siedząc w domu, tak po prostu, ja słuchajcie, nic nie robię. Totalnie. Ja nagram jeden film, wrzucę czasem jeden film, mimo to, że miałam sobie zmontować coś już na zaśkę po prostu, żeby później nie lecieć i wiecie, z ręką w nocniku się nie budzić, że jest powiedzmy godzina 18:30, a ja nie mam żadnego filmu i ja nie mogę się ogarnąć. Jak wpadasz w ten rytm takiej pracy, że pracujesz 8-16, że rano musisz się ogarnąć, musisz ogarnąć siebie, psa, jedzenie, później pracujesz, później jakieś jedzenie, później to, później tamto, dużo łatwiej jest mi się ogarnąć, naprawdę. I w sumie co? Wczoraj udało mi się na farcie, słuchajcie, z tą lawendą, z tym ogrodem, bo dzisiaj już jest jakaś apokalipsa na dworze. Jest wiatrzysko jeszcze większe niż było ostatnio. Porywy są w ogóle do 65 na godzinę. Masakra. Masakra, po prostu biedne brzuski, biedne drzewka tutaj koło mnie. No, ja widzę, jak one walczą, nie? <laughs> Widzę, jak one się bujają. Także tragedia pogodowa. Ostatnio stwierdziłam kolejny raz, tylko teraz już faktycznie się za to biorę. Chciałabym wrócić do wagi, którą miałam parę lat temu. Trochę mi się przytyło, nie ukrywam. Teraz jeszcze jak siedzę w domu i po prostu pracuję, wiecie, zdalnie, siedzę na dupie, no to faktycznie to nie pomaga. Ja nie tyję, ja stanęłam w miejscu, ale jednak chciałabym wrócić do tej wagi, którą miałam kiedyś. Było mi lżej, było mi lepiej, było mi wygodniej i no po prostu.
Po prostu chciałabym wrócić do tej wagi, to nie jest dużo, tam nie wiem, parę kilo raptem, ale no ale jednak wolałabym wrócić do tej wagi, którą faktycznie miałam, także już dzisiaj zaczęłam od tego, że zmniejszyłam, słuchajcie, to są takie drobne rzeczy, nie, które Wam pomogą, na przykład jak chcecie zrzucić parę kilo. Zaczęłam od zmniejszenia ilości kawy, nie kawy, tylko mleka w kawie, bo ja piję praktycznie mleko z kawą, no i czasami 3 kawy dziennie. I wiecie, to czasami się robi kilkaset kalorii z samej kawy, mimo to, że ja kawy nie słodzę. A jeszcze jak do tego słodzicie, to się robi, powiedzmy, dodatkowy obiad tak naprawdę, nie? Z takiej głupiej kawki. Czy jakiś syrop na przykład, taki, wiecie, po prostu syrop smakowy z cukrem. I kawa nagle okazuje się, że ma powiedzmy, nie wiem, 200 kalorii. No. Moja kawka ma teraz jakieś 35, ponieważ zredukowałam ilość mleka do 80 gramów, a normalnie lałam około 160. <laughs> Także takie drobne zmiany planuję wprowadzić, żeby po prostu też nie robić tego radykalnie, bo ja nie lubię. Ja trochę jak byłam młodsza, byłam takim trochę fit świrem i ja wtedy miałam takie trochę zaburzenie, może niekoniecznie to były jakieś super zaburzenia odżywienia, ale ja miałam taki zaburzony pogląd na to wszystko. To były, słuchajcie, wtedy czasy początków tak naprawdę Instagrama. Każdy był fit świrem, ja wrzucałam fit przepisy, ja bardzo dużo trenowałam, słuchajcie. To też jest śmieszne, bo teraz totalnie w ogóle na siłowni nie byłam od 5 lat. Ja pracowałam na siłowni, ja byłam trenerem, ja trenowałam cały czas, ja tam pracowałam i po prostu ja prawie tam żyłam. Siłownia to był mój drugi dom. Ja uwielbiałam pływać, ja pracowałam na basenie, ja prowadziłam zajęcia fitness, a w tym momencie pracuję przed kompem i chcę wrócić do tej wagi, którą miałam wtedy po prostu, nie? Ale nie takim kosztem, że ja znowu będę takim świrem, po prostu chcę do tego podejść z głową. Dlatego wprowadzamy takie drobne zmiany, typu na przykład mniejsza ilość mleka do kawy, bo ta kawa nadal jest przepyszna, tylko po prostu ma mniej mleka. No, po prostu, po prostu. A ostatnio właśnie oglądałam, po prostu oglądam Zuzię BMW na TikToku. I <laughs> ona kiedyś właśnie w pierwszym filmie z serii, że chudnie 10 kilo, zaśmiała się, że jej intuicja podpowiada jej, że ma zjeść kebaba. To ja. Moja intuicja podpowiada mi, że jak zjem batona i jak do owsianki, taki fit owsianki dam łyżkę masła orzechowego zamiast łyżeczkę, to będzie wszystko okej. Nie, nie będzie okej. To są naprawdę takie drobne zmiany, które powodują, że wasz posiłek na przykład zamiast mieć, nie wiem, 500 kalorii, ma 700 nagle, nie? I to jest tak grosz do grosza, no i się zbiera. Także chciałabym faktycznie wziąć się za to i dzisiaj jak pojadę na zakupy, chciałabym zajechać do Dealza, bo wiem, że w Dealzie powinno coś takiego być, jak taki olej w sprayu. Bardzo bym chciała to kupić. W ogóle wiem, że są opcje, żeby mieć taki spray, ale że możesz sobie dolewać ten olej do środka. Tylko ja bym chciała, żeby to była mgiełka, żeby to mi nie pryskało, bo miałam kiedyś właśnie taki psikacz, ale on pryskał. I to tak okropnie, że on mnie strasznie irytował, więc ja bym chciała kupić taki faktycznie, no, spray. Ja wiem, że on wychodzi drożej, ale to raz, że jest bardzo ekonomiczne, a dwa, że no po prostu to robi taką mgiełkę z tego oleju, a nie rozprysk. Wiecie, o co mi chodzi? Na pewno wiecie, o co mi chodzi.
Dzień dobry dnia kolejnego. Słuchajcie, ja jeszcze się nie obudziłam dobrze, ale już mówię, ubiorę się, rozpuszczę włosy, założę soczewki i wam tak, na zdrówku. Piesek kicha. Piesek też śpioszek, śpi jeszcze. Jezu, Dawid taczkę zostawił. Ale słuchajcie, dzień zaczynamy. Jezu, chodzę jak pijana. Dzień zaczynamy od szklaneczki wody. Gdzie jest jakaś moja szklanka? Oh no, wszystkie moje szklanki są brudne. Są aż dwie. Dobra, bierzemy tą. Taką, co ma pół litra. I byłam wczoraj na zakupach. Ja w ogóle właśnie przez to wczoraj nic nie nagrałam. Nawet haulu zakupowego nie nagrałam. I słuchajcie, od 2 tygodni nie było takiego porządnego ej, rozpakujcie ze mną zakupy spożywcze z Lidla i z Biedronki. No nie było, bo ostatnio zrobiłam taką karuzelę, że co kupiłam i co z tego zrobię. Jezu, przepraszam Was, ale <laughs> osoby, które noszą soczewki, będą wiedziały, o co chodzi. Zbierają się takie glutki w oczach, które się ciągną przez całe oko. To jest bardzo satysfakcjonujące, ale ja po prostu czasem czuję, że ja mam coś w oku i ja to muszę wyciągnąć. No i dawno nic nie nagrałam. A wczoraj, słuchajcie, pojechałam do Biedronki i nawet napisałam do Dawida: ja pierdolę, stary apokalipsa. Co tu się dzieje? W ogóle było tak strasznie dużo ludzi wszędzie. Mówię, no nie, no kosmos. A Lidla mamy przy takim centrum handlowym. I ja mówię, aż się boję jechać na karuzelę. Aż się boję, ale okazało się, że tam było dużo lepiej niż w tej Biedronce, bo w tej Biedronce nawet takie dwa młode chłopaczki pracują. Nie wiem, się śmiali do siebie, nie, że stary, jest dopiero w ogóle czwartek, co będzie się działo jutro? No ja mówię do nich, no powodzonka wam życzę. Mówię, ja gdybym wiedziała, że będzie taki młyn dzisiaj, to przyszłabym po prostu w piątek. Ja nie wiem, co w sobotę są sklepy nieczynne? Ja nawet nie wiem, nie, bo ja po sklepach nie chodzę w sobotę, totalnie, jakby nawet nie myślę o tym, więc ja nie zakładam robienia zakupów w soboty. Kiedyś faktycznie robiłam, ale jak musiałam wstawać o godzinie 7, 8, żeby szybko lecieć na zakupy, żeby nie utknąć po prostu w tym młynie, to powiedziałam, pierdzielę, jadę w czwartek. I co, jeździłabym w środę, ale na weekend zaczynają się najlepsze promocje, moi drodzy, z tego co zauważyłam. O, trzeba jajka przekładać. I zaraz walniemy sobie pół litra wody. No jak to brzmi, no ale tak walniemy sobie pół litra wody przed śniadankiem. Zrobimy kawkę i śniadanie od razu, bo chcę iść z Jackiem na dłuższy spacer, to no jako, że już jest, nie wiem, 8, 8:30, nie mam pojęcia. To chcę najpierw się najeść, a dopiero później z nim pójść. On i tak śpi. Będzie go widać? Nie, chyba nie. Bo ja wstałam i patrzyłam, tylko takie stopy w górze leżą. <laughs> Śmieszny jest. Teraz pożegnanie, bo nagrałam wcześniej, ale to było takie i w sumie ja za bardzo sama nie wiedziałam, o co chodzi. I moi drodzy, przesadziłam kwiatki, przesadziłam roślinki, nie chciałam was zanudzać po prostu tym, że ja tutaj siedzę i sobie grzebię w tych korzeniach. Nie, ale pokażę wam, jakie są tego efekty.
To jest przykładowo monstera, ta Tajka, Thai Constellation, już tutaj jest podpięta, żeby trzymała się tego palika. Jest palik, elegancko, to jest jej piękny nowy liść, jest cudowny, duży, tak. Mam nadzieję, że jest jej dobrze. Tu widzę, że trochę biel zaczyna mi uciekać, ale okej, that's fine, wszystko jest w porządku. Tu ma trochę mniej tej bieli, nadal jest przepiękna. Wolałabym, żeby szła w tą stronę, niż żeby sobie radziła z tak dużą ilością bieli. Także to zostawiamy. Ten gość dostał palik, dostał też nową doniczkę i to jest gagatek, któremu musiałam donicę rozcinać. On trochę taki jest po przejściach. Tu widzicie, że takie mikro te listki są, mimo to, że to są takie wielkie, to są takie malutkie. No nie czuł się u mnie zbyt dobrze, ale tutaj wracamy i już jest git, już rośnie. Mam nadzieję, że będzie duży, piękny. Nie pamiętam, która to jest odmiana, ale kupiłam go w Lidlu, więc nie jest jakiś super duper, chociaż ja większość roślin mam z marketów, tak? Miałam kiedyś Tinekę czy Tikenę, nie pamiętam, ale go ukatrupiłam i ten jest bardzo podobny. Czy może to jest Tikena? Wiem, że jeszcze jest Belize, który ma takie różowe te listki. No nie pamiętam, w każdym razie ja uwielbiam, jak roślinki mają jakieś takie kolorki właśnie, o takie jakieś białe, zielone, no są super. O, moja szeflera, ona jest przepiękna i słuchajcie, ona była gigantyczna, ona miała, nie wiem, z 1,60 m, ale Jackie ją zeżarł, tak. Znaczy zeżarł, nie zjadł jej, tylko po prostu on miał taką fazę, że jak zostawał sam w domu, to on był strasznym niszczycielem i jak ją przywieźliśmy do domu, to on ją, słuchajcie, przewracał i wyciągał tą ziemię. On przewracał roślinę, wyciągał ją po prostu z doniczki i bawił się tą ziemią. No, ja się strasznie bałam tutaj postawić rośliny, ale mu przeszło. Przeszła mu cała faza, już jest git. Już nie niszczy, nie ma takiej fazy, już nie ma takiego lęku, więc spoko, udało nam się. No bo ja mam naprawdę dużo tych roślin i ona, słuchajcie, z takiego szczytu ukorzeniła się do takich rozmiarów. Ona zapieprza jak szalona. Więc co? No jeszcze trochę roboty przy tych roślinach mi zostało, ale już całą resztę zostawiam na wiosnę. Jeszcze tylko zastanawiam się, co zrobić z nim. No bo ja go miałam przesadzić, w sumie docelowo on był taką najważniejszą kwestią do przesadzenia. No on i jeszcze kilka innych, ale tak, po pierwsze ma dużo ziemiórek, więc jak widzicie jest lep, walczę z ziemiórkami. Chciałabym go przesadzić, żeby po prostu pozbyć się tych ziemiórek, ale guys, ja nie mam takiej dużej doniczki. Ja nie pomyślałam o tym, nie mam takiej dużej donicy. No finalnie, ewentualnie mogłabym go zostawić w tej, która jest tutaj. No trudno. Po prostu będzie w takiej ciemnej, ale chciałabym się pozbyć tych ziemiórek, bo on jest piękny. On w ogóle puszcza kolejnego liścia. Także dobrze mu chyba u mnie, bo te pierwsze liście są takie liche, ale tutaj już zaczyna się robić przepiękne i słuchajcie, one rosną nawet do 3 metrów w domu. Także no mam nadzieję, że będzie mu u mnie jak najlepiej i że będzie super rósł, a jego miejsce docelowe jest prawdopodobnie tutaj. I ta dracena pójdzie tam i będzie sobie stała z drugą draceną, no i z tym fikusem. A tutaj właśnie postawiłabym tego fikusa dużego. No nie wiem, zobaczymy. Na razie nie chcę go tutaj stawiać przez te ziemiórki, żeby one mi się nie rozprzestrzeniły wszędzie. To w ogóle słuchajcie, to jest ślad po korzeniach powietrznych monstery. Zawsze zapominam to zmyć, ale tak jak ona stała tutaj, regał wcześniej stał, jak jeszcze nie było szafki tutaj. I ta monstera, którą ukorzeniam tam.
No to ona tutaj sobie stała na samej górze, tu stała na samej górze i tu zwisały korzenie i się przyczepiły do ściany. Hit, po prostu hit. No ale w każdym razie ten duży fikus, jego miejsce docelowe ja widzę tutaj. Chciałabym, żeby stał tam, ale on jest strasznie rozłożysty i boję się, że szlag go trafi od indukcji, która jest za blisko. I tak już o tą monsterę się boję, ale ona tam stoi od początku i póki co jest jej dobrze. Po prostu jak coś gotuję na tym palniku przy niej, no to staram się go przestawić. Znaczy przestawić, staram się przykrywką tak zrobić, żeby to nie leciało na nią bezpośrednio. Ona już jest chyba zahartowana. No i dobra, to by było na tyle, bo ja znowu się odpaliłam, znowu zaczęłam gadać. Także dziękuję ślicznie, że byliście ze mną tutaj do samego końca. Koniecznie zostawcie subskrypcję, bo ja wiem, że 70% z Was tego nie robi. Ja nie wiem dlaczego Wy tego jeszcze nie robicie. I co? Będziemy kończyć. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!